Co trzeba zrobić, by zasłużyć na publiczne upokorzenie na antenie ogólnopolskiej telewizji? Jak bardzo trzeba narazić się stacji, która przez tygodnie promowała cię jako swoją największą gwiazdę, by ta pozwoliła na żenujący sketch, sprowadzający całą twoją osobę do żartów z twojego biustu i życia łóżkowego? Agnieszka Kaczorowska właśnie poznała odpowiedź na to pytanie. A jej reakcja? Tajemnicze, wymowne milczenie, a potem jedno, rzucone z uśmiechem zdanie, które jest potężnym manifestem. Kiedy zamykają się drzwi, otwiera się wiele okien. Czy to tylko próba ratowania wizerunku po serii medialnych katastrof, czy może właśnie jesteśmy świadkami, jak Kaczorowska i Rogacewicz, zamiast prosić o wybaczenie, postanowili wziąć odwet i pokazać wszystkim, że to oni teraz rozdają karty? Wszystko zaczęło się od spektakularnego upadku, który dla wielu był końcem, a dla nich, jak się okazuje, dopiero początkiem. Mowa oczywiście o ich bolesnej eliminacji z Tańca z Gwiazdami. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, para, o której romansie huczała cała Polska na długo przed pierwszym odcinkiem, musieli pożegnać się z programem. Ale to nie sama porażka wywołała największy skandal. To był styl, w jakim to zrobili. Po ogłoszeniu wyników tancerka wygłosiła płomienną, pełną niedopowiedzeń przemowę, która wprawiła w osłupienie nawet jurorów. A zaraz potem wydarzyło się coś, czego fani programu nie wybaczają. Para, zamiast jak wszyscy inni uczestnicy, zostać w studiu, podziękować widzom i wziąć udział w tradycyjnym, cotygodniowym wywiadzie na żywo po programie, po prostu zmyła się z partnerem. Uciekli. Zniknęli ze studia, olali fanów, którzy z niecierpliwością czekali na ich ostatnie słowa. To był policzek wymierzony w publiczność, gest, który natychmiast został odebrany jako arogancja i brak szacunku. A oliwy do ognia dolali paparazzi, którzy niedługo po tym, jak para miała rzekomo opłakiwać porażkę, przyłapali Kaczorowską i Rogacewicza na wspólnym, wesołym relaksie w jednej z warszawskich knajpek. Obrazek uśmiechniętej, zrelaksowanej pary, która jeszcze chwilę wcześniej nie była w stanie pożegnać się z widzami, rozwścieczył internautów. Wydawało się, że gorzej już być nie może, że ich medialny wizerunek sięgnął dna. Ale tancerka i aktor postanowili kopać dalej. W kolejnych dniach para miała zaplanowane nagrania do głośno promowanego programu kabaretowego Polsatu. Ich udział był ogłaszany w spotach reklamowych, a publiczność czekała, by zobaczyć ich w nowej, luźniejszej roli. I co się stało? Agnieszka i Marcin w ostatniej chwili, tuż przed wejściem kamer, wymiksowali się z nagrań.
Mówiąc wprost, wystawili swojego pracodawcę do wiatru. Taki ruch w świecie telewizji to jak wypowiedzenie otwartej wojny. To potężna stacja, która dała im rozgłos i pieniądze, została przez nich publicznie zlekceważona. I Polsat, jak się wydaje, postanowił odpowiedzieć. I to w sposób brutalny. Można argumentować, że ich decyzja o wycofaniu się była słuszna, być może przeczuwali, co ich czeka. Bo to, co wydarzyło się na scenie kabaretowej już bez ich udziału, przekroczyło wszelkie granice dobrego smaku. Kabaret K dwa, który był gwiazdą wieczoru, postanowił wykorzystać nieobecność pary i zaprezentował sketch o nich. Sketch, który był tak żenujący, że media określiły go mianem godnego pożałowania. I trudno się z tym nie zgodzić. Jak Kaczorowska zareagowała na to publiczne upokorzenie? Czy wydała oświadczenie? Czy zagroziła pozwem? Nic z tych rzeczy. Postanowiła zagrać w tę grę znacznie inteligentniej. Serwis Pudelek, próbując dać jej szansę na reakcję, skontaktował się z nią z prośbą o komentarz w sprawie żenującego występu kabaretu. Odpowiedź? Przenikliwa cisza. Tancerka nie odpowiedziała na pytanie. Zamiast tego, niedługo później, na jej Instastory wjechał prawdziwy majstersztyk medialnej strategii. Opublikowała filmik, na którym, uśmiechnięta i zrelaksowana, podróżowała samochodem. A kto siedział obok niej za kierownicą? Oczywiście Marcin Rogacewicz. I to właśnie wtedy, nadając na żywo ze swojego mobilnego centrum dowodzenia, Agnieszka postanowiła odpowiedzieć. Nie wprost. Nie zniżając się do poziomu swoich krytyków. Odpowiedziała metaforą, która w obecnej sytuacji brzmi jak deklaracja niepodległości. Bardzo doświadczamy teraz tego, że kiedy zamykają się jakieś drzwi, to otwiera się wiele różnych okien nowych. Ale o tym niebawem, zaczęła tajemniczo, a jej uśmiech mówił wszystko. O jakie zamknięte drzwi chodziło? Czy tylko o te w studiu Tańca z Gwiazdami, które opuścili tak pośpiesznie? Czy może to bezpośrednia aluzja do Polsatu, stacji, która najpierw pozwoliła na jej upokorzenie, a teraz, być może, definitywnie zamknęła przed nią drzwi do dalszej współpracy? Kontekst wydaje się aż nadto oczywisty. Ale Agnieszka nie byłaby sobą, gdyby na tym poprzestała. Zamiast rozdrapywać rany i analizować porażkę, natychmiast przeszła do kontrofensywy. Płynnie, jak w najlepszym tanecznym przejściu, zmieniła temat na zapowiedź nowego projektu. Projektu, który ma udowodnić, że jej świat nie zaczyna się i nie kończy na Polsacie.
Niesamowicie się cieszę, że już na dniach będę mogła wam zaprezentować projekt, nad którym pracowałam już w zasadzie od lipca i teraz ujrzy on światło dzienne, ogłosiła dumnie. Zwróćcie uwagę na datę, praca od lipca. To nie jest nic, co wymyśliła na poczekaniu, by ratować wizerunek. To duży, zaplanowany ruch, który teraz staje się jej asem w rękawie. To sygnał. Wy myślicie, że mnie zniszczyliście? Ja od miesięcy budowałam coś własnego. Ale to nie koniec. A kolejne nowości, już takie bardziej wspólne, to za chwilę, dodała, rzucając znaczące spojrzenie na Marcina. A więc to oficjalne, para, która połączyła się w atmosferze skandalu, teraz planuje wspólną, zawodową przyszłość. Na własnych warunkach. Całe to nagranie pokazuje, że medialna burza, którą wywołali, zdaje się po nich spływać. Cieszymy się słońcem, jesienią. Pracujemy niezmiennie. Twórczość i kreatywność nas nie opuszczają, podsumowała Agnieszka, brzmiąc niczym coach motywacyjny, który właśnie osiągnął pełnię szczęścia. A na sam koniec padły słowa, które są najbardziej ironicznym i brawurowym podsumowaniem całej tej afery. Gdy filmik miał się już kończyć, Marcin Rogacewicz, jej partner w tańcu, życiu i teraz także w medialnej wojnie, ten sam, który siedział obok, gdy kabaret analizował ich życie łóżkowe, spojrzał na Agnieszkę i zapytał niewinnie: to co, jedziemy tańczyć? To proste pytanie to czysty nokaut. To pokazanie środkowego palca wszystkim. Taniec z gwiazdami? Przegrali. Drzwi w Polsacie? Być może właśnie zatrzasnęły się z hukiem. Kabareciarze? Ośmieszyli samych siebie. A oni? Oni jadą tańczyć. We własnym rytmie, na własnych zasadach i prawdopodobnie we własnych, nowych, wspólnych projektach. Agnieszka Kaczorowska właśnie udowodniła, że można odpaść z programu, rozwścieczyć fanów, narazić się potężnej stacji telewizyjnej, a i tak mieć poczucie absolutnego zwycięstwa. Pytanie tylko, czy te nowe okna, o których mówiła, rzeczywiście będą miały lepszy widok niż drzwi, które właśnie za sobą zamknęła? Ona sama zdaje się nie mieć co do tego żadnych wątpliwości.